Cześć, witam. Wszyscy blogerzy, vlogerzy książkowi przedstawiają teraz swoje podsumowanie czytelnicze dwa tysiące piętnastego roku. Ja zrobię to po raz pierwszy, ponieważ no, od niedawna nagrywam filmy. Ale wiedząc, że będę chciała założyć kanał swój, po raz pierwszy w życiu w roku dwa tysiące piętnastym notowałam w tym oto zielonym notesiku wszystkie tytuły książek, które przeczytałam. W tym notesiku znalazło się sto dwadzieścia siedem tytułów. Pewnie było ich jeszcze więcej, ale nie wszystkie zanotowałam, bo przestałam to robić w październiku dwa tysiące piętnastego roku. I teraz, kiedy przygotowywałam się do tego filmu, przejrzałam wszystkie te tytuły i nie wiem, czy to z powodu mojego Alzheimera, czy też z powodu tego, że książki były niewarte zapamiętania, tak naprawdę pamiętam treść tylko jednej trzeciej z nich, a więc około czterdziestu tytułów. W tym roku dwa tysiące szesnastym nie zamierzam już niczego notować, tylko po prostu będę na bieżąco omawiała książki, które mi się w danym roku podobały. A więc spośród tych czterdziestu tytułów, które pamiętam i które zapadły mi w pamięć, w serce, w emocje, wybrałam dziesięć, pięć polskich i pięć zagranicznych książek, które mm, uważam za godne polecenia i takie, które nie są gwiazdami jednego sezonu, ale e, przez całe lata będą czytane, ponieważ mają niepowtarzalną wartość. Odkryciem w polskiej literaturze był dla mnie w tym roku Filip Springer w dziedzinie reportażu. To jest jego książka zatytułowana Trzynaste piętro. Cenię ją za reporterskie oko i trafność obserwacji polskiej rzeczywistości. To książka Anny Król zatytułowana Rzeczy Iwaszkiewicz intymnie. Tę książkę cenię za guzik. Za guzik, o którym powiedział Michał Nogaś, że guzik może o nas powiedzieć ludziom więcej niż całe tomy listów czy innej korespondencji. Następna książka biograficzna to jest książka napisana przez Annę Kamińską, zatytułowana Simona. Opowieść o niezwykłej postaci, czyli Simonie Kossak. Tę książkę właśnie cenię za opis tej niezwykłej postaci, której nigdy bym nie poznała, gdyby nie pisarstwo Anny Kamińskiej. A teraz tomiszcze, które nieustannie sprawia mi wiele radości przy czytaniu. To jest książka, zbiór lektur nadobowiązkowych, czyli felietonów pisanych przez Wisławę Szymborską. Cenię ją za erudycję, humor i dowcip. Jak mówię, kiedy jest taki dzień jak dziś, wystarczy przeczytać jeden felieton, żeby każdemu się humor poprawił. I na koniec z polskich książek to jest Katarzyna Puzyńska i jej kryminał z jednym wyjątkiem. Uzasadnienie jest takie. Znalazła się ona w mojej piątce, dlatego że lubię. Lubię komisariat w Lipowie, lubię bohaterów, lubię książki Katarzyny Puzyńskiej. To były książki polskie. Nie omawiałam ich zbyt szczegółowo, ponieważ recenzje ich i tej piątki, o której teraz powiem, znajdują się na moim kanale w filmach, które im poświęciłam. Teraz kategoria zagraniczna. To jest książka Matthew Kindla pod tytułem Anglicy na pokładzie. Cenię tę książkę za mądrość i za to, że swoim charakterem przypomina Jądro ciemności Conrada, a więc pokazuje, jak tolerancyjni, tu wielki cudzysłów, mogą być biali wobec obcych, innych aborygenów. Teraz książka reportażowa napisana przez Asnę Sejsgrad, Jeden z nas, opowieść o Norwegii. Poświęcona jest um, Brave, historii Breivika, ale cenię tę książkę za wspaniałe portrety ofiar tej masakry, bo zazwyczaj więcej czasu, więcej tomów, więcej uwagi poświęca się sprawcy niż ofiarom. Powieść, która zafascynowała mnie w roku dwa tysiące szesnastym, to jest Krystyna Sabauskaite Silva Rerum. Cenię tę książkę za mm, wspaniałą historię oraz y, odświeżenie formy, takiej formy, jaką jest y, Silva Rerum. Teraz noblistka Swietłana Aleksijewicz, poświęciłam jej cały film, a przypominam ją książką Wojna nie ma w sobie nic z kobiety. Książka ta jest oczywiście reportażem. Cenię ją za prawdziwy, choć bardzo tragiczny obraz kobiety z czasów drugiej wojny światowej. I piąta pozycja, której nie mam fizycznie, ponieważ była ona wypożyczona z biblioteki, czyli Przeklęci Carol Oates za magię zawartą w tej książce. Takie są moje, tacy są moi wybrańcy czytelniczy tego roku. Ci wy-, te książki, które mi się nie podobały, omówiłam filmy pod tytułem Ich nie przeczytałam. Mam nadzieję, że jesteście że będziecie ze mną polemizować co do wyboru książki najlepszej w roku dwa tysiące piętnastym, bo każdy bloger i vloger, em, zestawienie ma zupełnie inne i to wspaniale, bo świadczy tylko o różnorodności naszych, e, upodobań czytelniczych. Wiem, że powinnam pod tym filmem zamieścić linki do mm, tych właśnie filmów recenzenckich. Wybaczcie mi, ale jeszcze tego nie potrafię. Dopiero się uczę. Jak będę, e, już umiała, to będę takie linki, e, na pewno zamieszczała. Na razie musicie mi wybaczyć. Dziękuję. Zapraszam na mój kolejny film.